Hej, witam was bardzo serdecznie w grze Kapitan Bomba. Muszę sobie sprawdzić podtytuł. Międzygalaktyczna gonitwa. To jest niesamowite. Absolutnie przypadkiem znalazłem tą grę. Muszę sobie gdzieś dać okno z grą. I chyba będę głównie patrzył na podgląd, ponieważ ona jest w bardzo małym okienku. Hmm. Powiedzmy może, że... Też nie, sekundkę. Okej, jakoś to ogarnę. Wyświetlmy odprawę. Już początek widziałem i tutaj nie ma niestety napisów. Ale i tak jest super, to Kapitan Bomba.
Miejsce! Planeta Ryba Umieją Stary! Sektor W Odbyt Delta! Misja! Zlikwidowanie transportu żołnierzy Sułtana Kosmitów! Splądrowanie wraków pojazdów! Jeżeli będą, zajebać plany dzidy laserowej!
Zajrzyj do kompendium gry. E, sekundkę. Wiem, że to wszystko są dialogi z kreskówki, ale to i tak świetnie. Kapitan Bomba, słyszeliście, w pierwszej kolejności pójdziemy poszukać planów dzidy laserowej. Coś niesamowitego. Przejść się do Kanion U J. Kurwinoci. Patrzcie, to Kapitan Bomba. Rżnąć z karabinków. Przecież to Torpeda tak mówił, nie? I tutaj mamy walkę, już tą walkę przechodziłem. I to jest coś takiego, że poziom audio cały czas wzrasta, więc musimy to szybko ogarnąć. Ja wam to przyciszę, ale u mnie to jest jakaś masakra. To no, a tak.
Okay, what you gonna
Kapitan Bomba!
Jeden z nich miał przy sobie nagranie.
I dlatego, panie Tomaszu, gdy widzę premiera planety Pówno trzy, to już nawet nie chce mi się żygać. To moim żygom chce się żygać. O kurwa!
Ale żenada, no nic, planów dzidy laserowej tu nie ma. Wracajmy więc i rozpier... transport. I to tyle, to była lokacja tylko do walki. Okej. Okay. Ryba u mnie stary. Podniosłeś gówno. I co w związku z tym? To jest e, transport kurwinorsów. I bałwanek z gówna. Hm. Ale jeszcze nie wybuchł. Nikt sobie nie przyszedł zdjęcia zrobić. Który może... Nie mogę odlecieć. Hmm. Co ja mam w ogóle zrobić tutaj? To jest super. Przedmioty. Na razie nie mam przedmiotów. Umiejętności. Tytus, kapitan. Level pierwszy. Kto zrobił z kapitana bombę R P G? To jest... Płytka z gówna. Hmm. Co ja, co ja z tym zrobiłem teraz? Tutaj możemy przeczytać wszystko. Zapiszę grę i... I co teraz? Kapitan Bomba. Podłóż bombę pod transport. I...
Ktoś zrobił na środku drogi bałwanka z gówna! <laughs> To dość śmieszne. Przemo, zrób mi zdjęcie z komórki. Zrób głupią minę.
Okej, idziemy do rakiety. Ja nie mogę, jaka super gra. E, jak idziemy do rakiety? Rakieta nie działa. O. Czas na kolejną misję. Misja zakończona sukcesem. I Night Mistress pewnie wleciał. Twoja drużyna otrzymuje jeden laser defensywny i apteczkę. O nie, wchodzą mi tutaj. O, o. Czemu game over?
Galaktyka Kurwix została...
Nie, nie, ja się nie zgadzam. Okej. Teraz y, zapisuję. I wychodzi na to, że nie mogę ich tutaj w ogóle dotknąć. To muszę przebiec do statku? Chyba nie. Zabiję kosmitów, obroń wzgórza. Ale był game over, jak na mnie weszli. Co ja muszę zrobić? Zetką. Okej, to pójdę na schody. Ja myślałem, że w całej grze będzie taka walka rodem z jakichś Pokemonów. A tutaj nie. Ten ma problem, żeby wejść po schodach, pomoże ci. Ło, ale mi strzelił. I tyle, misja skończona. Jasna cholera, myślałem, że tutaj zginiemy. Kilka razy zginęliśmy. Twoja drużyna otrzymuje dwie płytki z kreamzytu i jedną kamizelkę z gówna. Przyda się. Czyli Sebecz został porwany. Pies mi wszedł w kołdrę teraz. Dobra, idziemy. Podobno strzeże go dość silny patrol. Proponuję najpierw poszukać gówna. I następnie zwabić jednego z nich pod granat. Ale możemy też po prostu napierd z karabinka.
Plan świetny. Możecie napisać, czy słyszeliście kiedykolwiek o tej grze, bo ja absolutnie nigdy i absolutnie przypadkiem ją znalazłem. O, mamy. Mogę nadal strzelać setką? Nie, już nie, czyli to było dostępne tylko podczas tamtej misji. Podniosło się gówno. Kojarzyłem jakąś platformówkę z Kapitana Bomby, ponieważ ona była czasami mm, w kreskówce tam pokazana chyba na początku. To ją faktycznie kojarzyłem, ale też w nią nie grałem. Tutaj mamy i co ja mogę z tym zrobić? Chyba że muszę do nich podejść. Hmm. Walka, umiejętności, nic nie mamy. Przedmioty. Nie mogę użyć. To co, robimy to co zawsze. Atak, atak. Jedziemy z nimi. O, o. Czyli trzeba inaczej. Hmm. Rozgrywka jak w szachy. To ja mówię szachy, warcaby. A ja mogę cały czas podnosić? Serio? To mi podnosi, czy tylko się pojawia komunikat? Przedmioty. trzydzieści jeden. Zbieramy. Okej, mam tego już w ciul. Zastanawiam się, co ja muszę z tym zrobić. Może muszę bałwanka ulepić. Położyliśmy tutaj. I jednego kosmity już nie ma. Sebek, dziękuję panie kapitanie za pomoc. A Sebek. To ogarnęliśmy. Ukończyłeś misję. Twoja drużyna otrzymuje jedną dzidę laserową i jeden hełm z wizjerem. Dzida laserowa.
Oj hejku. Nawet tu nie wchodź. No. Zlikwiduj wszystkich kosmitów. A następnie zasyp główne wejście do komnaty sułtana kosmitów. Okej, zapisuję grę. I tak, nie mogę tutaj strzelać, więc pewnie będzie walka rodem z Pokemonów. Nie mogę, wzruszyłem się. No, chodź tu. I co, strzelamy? Nie, co się stało? Ło, za kapitana to.
Kapitan Bomba!
Właśnie kapitan Bomba zginął. Ale żyje, więc wszystko jak w najlepszym porządku. No, myślę, że to wystarczy. Przed nami ostatnia misja. Będzie niezła napier. Ostatnia misja. Kurczę, aż smutno. Aż smutno, że ostatnia misja. Jejku, grana. Jejku. Misja wykonana. Twoja drużyna otrzymuje dwa hełmy z gówna i jeden laser defensywny. Ups. Można strzelać? Można. Ła! Nie, to już koniec? Czy nie ma już nic? Zapisz grę, tak. E, a te dzidy laserowe? Śmierć. Hmm. E, płytka z gówna, albo może być płytka z tranzytu. Hełm z wizjerem, wizjerem, pancerz. Dzida laserowa. Ale nadal jest karabin.
No, ostatni żołnierze sułtana kosmitów pokonani. Ale panie kapitanie, co będziemy teraz robić? Stawiam hot dogi. Misja zakończona. Ukończyła się grę Kapitan Bomba dwa tysiące dziesięć by Prorok, Lagos, e, Nermal, Chef, Helios.
Galaktyka Kurwix została opanowana.
Należą się gigantyczne brania, brawa. Bardzo dziękuję za tą grę. Ona dziesięć, dziesiąty rok, to trzynaście lat. Uch, uch, uch. Mam nadzieję, że gierka wam się spodobała. E, dam wam link w opisie do stronki, na której możecie ją pobrać. Życzę wam miłej zabawy. Mam nadzieję, że film też wam się podobał. I cóż, życzę wam też miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!